Pod znakiem zapytania stoi występ Juniora Diaza. Niestety jego kontuzja się odnowiła, on cały tydzień nie trenuje z nami i tu mamy dużo wątpliwości, czy uda się go postawić na nogi. Oczywiście będzie decydował lekarz i te najbliższe dni, czyli dzisiejszy trening, jutrzejszy. Zobaczymy, na razie Junior nie trenuje. Zobaczymy, czy dzisiaj, kiedy rozpocznie z nami trening, czy będzie go kontynuował, czy okaże się, że ból jest zbyt duży. Także to jest nasza największa w tej chwili strata. Najważniejsze, że Tomas jest zdrowy, że nie odczuwa już dolegliwości i że może wystąpić w tym meczu. Inna sprawa, że no, okres 3 tygodni bez treningu musi wpłynąć na jego formę i na pewno nie jest w tej chwili w jakiejś formie optymalnej. Jego dyspozycja tak naprawdę jest dla mnie pewną niewiadomą. Nie będę mówił na temat personalnych rozwiązań, bo są jeszcze 2 dni do meczu i pewne rzeczy jeszcze będę chciał na dzisiejszym treningu taktycznym przede wszystkim sprawdzić. Natomiast no, nie mamy zbyt dużego polu manewru, nie oszukujmy się. Mamy tak naprawdę 3 potencjalnych zawodników, którzy mogą na tej pozycji wystąpić i spośród tej trójki będę jednego wybierał. Niewątpliwie jest to bardzo silna strona Legii, ich druga linia i na pewno neutralizacja poczynań zawodników grających w tej formacji będzie kluczowa dla tego meczu. I musimy zrobić wszystko, żebyśmy to my dominowali w drugiej linii. Nie będzie to łatwe, ale myślę, że stać nas na to, żeby zagrać dobry i skuteczny i zagrać dobry mecz na Łazienkowskiej, żeby tam strzelać bramki przede wszystkim.